Hej, witajcie, z tej strony Legion, to znowu Marvel Strike Force, co nowego? I mamy tutaj dość taki obszerny, powiedzmy sobie, ten <laughs> Weekly Blog. Może nie będę omawiał postaci, jakie tutaj wpadły, bo mamy te Masters of Evil, trzy postacie nowe, Absorbing Man, Kang the Conqueror i Moonstone. Więc nie będę tego omawiał, bo troszkę limitowany mam czas, a chciałbym omówić eventy, jakie mamy, bo tu jest sporo do omówienia. 25 stycznia, 22 startuje Symbiote Sabotage Event. I co my tu mamy? 7-dniowy event, jak zwykle do zdobycia te nasze miesięczne rzeczy pod ten główny event. I co my tu mamy? 7 dni, gra w wojnie jest premiowana, zużywanie power core'ów i kolekcja Symbiote Samples. Coś takiego z innego tego tutaj niżej eventu. I co my tutaj mamy takiego ważnego? 83 tysiące potrzebujemy, żeby miesięczny event wbić. 140 tysięcy potrzebujemy, żeby agenta Venoma odblokować. To są takie nasze dwa główne przystanki. Milestone 25, Milestone 130. Tu raczej, no to jest dla wielorybów to wszystko, więc tu nawet nie będziemy po to szli, bo no gdzieś tutaj trzeba będzie zakończyć obliczenia w tym <laughs> miejscu, dalej nie ma sensu. I teraz sobie omówmy następny event, a więc to jest Web Milestone pod te sam Symbiote Sample. Tutaj z kolei trzeba znowu blitz kredyty. Oczywiście też 25 stycznia to startuje równo z tym, także 25 stycznia, godzina 22. No i Web UPC nie będziemy brać pod uwagę oczywiście. Następnie mamy 27 stycznia Quick Rumble z Unlimited X-Menami za gwiazdki, więcej punktów. Wraca Famine Event, a więc znowu Rock Shardy. 23 stycznia startuje o 22. Famine Scourge Event wraca, także jak jeszcze nie macie, to przygotowujcie się, no bo Rock wam będzie potrzebna do Apocalypse i no pasuje <laughs> ją zrobić. Poza tym jest bardzo silną postacią, nie tylko na Cosmic Crucible, wojnie, czy tam Ogólnie jako taki w ogóle ta postać, no ten Horseman, tylko jeszcze też i na arenie jest użyteczna, więc warto ją mieć. Następnie mamy coś takiego jak Lunar Festival, 26 stycznia, 22 startuje. I tutaj mamy znowu do zdobycia jakieś czerwone gwiazdki Wonga, kostium Jubilee, jakieś shardy, Colleen Wing, Shang-Chi, Wonga. A mnie co najbardziej tutaj interesuje, to 50 shardów Browna. To będę starał się w ten pójść właśnie milestone i pokażę, jak się to robi, przynajmniej w teorii. I co my tutaj mamy? Zużyj Campaign Energii, 4 punkty za Campaign Energy i Alliance Kredyty. 4 punkty za Alliance Kredyty. 7-dniowy event. Także znowu 7 dni będzie taki event, który będzie się nakładał. Jakby dzień później wystartuje po tym Symbiote, więc dobrze będzie, jeśli już będziecie wydawać Power Core'y, to się wstrzymać jeden dzień przy tym evencie i jakby równo z tym drugim zacząć wydawać Power Core'y. To jest taka pierwsza myśl przewodnia. I co my tutaj dalej mamy? A więc leaderboard za znowu taki leaderboard, jak mieliśmy wcześniej, tyle że tym razem już level 5 Iony nie są tutaj, tylko są jednak tu wyżej, przy 1%. Znowu zmienili. Także no. <laughs> Następnie mamy jakiś event store, co będą jakieś czerwone koperty. Podejrzewam, że tak jak zwykle te story coś będziemy mogli kupić za te red envelopy. Zużywanie campaign energii będzie skutkowało właśnie zarabianiem tych red envelope. No i co mamy dalej? Znowu Mojo Mayhem sezon 28 startuje i tutaj będą shardy Naki do zdobycia. No i cóż, dalej mamy ogłoszony piątkowy, jak zwykle za darmo odebrać można w storze tutaj. Justice medale dodatkowe i do Woman Out of Time punkty. Następnie, no to ogólnie tutaj co będziemy mieć, a więc Blitz z Coulsonem 23 stycznia, Więcej expa na kampanii dwa razy. Quick Rumble z Unlimitedami to już było i Bootcamp, czyli trening moduły do wygrania i Flash Event, czyli Block Party, czyli City Hero i będzie można ability materiały wygrać też 27 tu widzimy, to wszystko startuje. No dobra, to przejdźmy sobie może do podliczenia tego wszystkiego. Najpierw tego pierwszego eventu i drugiego. Bardziej może się skupimy na tym, żeby później policzyć ten drugi. Więc przejdziemy sobie tutaj do pliczku i mamy tak, to jest ten pierwszy, a my sobie przejdziemy od razu do drugiego. Więc jeden blitz to jest 5 punktów, jeden punkt blitz kredyta, 5 punktów. No to po drodze będziemy jeszcze mieli tak. 27 stycznia Quick Rumble, gdzie można 3000 zdobyć. Coulson 23. Jak zdobędziecie milestony, przytrzymajcie 2 dni do startu eventu i odbierzcie wtedy, to dostaniecie znowu 3000. 29 stycznia, niedziela, to znowu mamy ten Red Stars Rampage i Assault Orb i tam będzie chyba 1300 albo 1400, już nie kojarzę dokładnie, ale przyjąłem 1300 kredytów dodatkowych, czyli jakby 7300 macie już bez blicowania z tych trzech. A jak sobie to odejmiecie od tych, co potrzebujecie, bo jeżeli potrzebujemy 100 tysięcy punktów na cały ten event, no to podzielimy przez te 5 punktów, czyli 20 tysięcy blitz kredytów potrzebujemy. A jak 20 tysięcy blitz kredytów potrzebujemy, minus to, co uzyskamy, no to 7300, to zostaje nam 12 700 do wbicia. I żeby to wbić, no to musicie, tak jak tutaj wyliczyłem, 840 walk zrobić wygranych, więc założyłem, że w rotacji robimy znowu 35 winów na rotację, 15 punktów średnio za win. No to wychodzi, że 25 rotacji, jak zrobicie, to ten event macie zaliczony i zdobywacie w sumie z ostatniego milestone'a z sumą wszystkich 50 tysięcy tych Symbiote Samples do tego pierwszego eventu, czyli z tego eventu 50 tysięcy punktów już możecie nabić. Tutaj w tym pierwszym evencie założyłem właśnie ten miesięczny item 83 tysiące, 140 tysięcy odblokowanie agenta Venoma i ten ostatni milestone to raczej jest poza zasięgiem. Następnie przejdźmy sobie do Symbiote Sabotage tego już głównego właśnie, co tam jeszcze mamy. A więc mamy tak, War Battle, 10 walk podczas wojny, mamy 3 wojny tygodniowo, więc jeżeli zrobimy 10 ataków na wojnę, czyli 30 w sumie w trzech wojnach, to będziemy mieć 30 tysięcy punktów. Jeżeli 12, 36 tysięcy punktów, 14, 42 tysiące punktów. I tutaj jest suma z naszymi 50 tysiącami. Jeśli będziecie robić po 10 wojen, 80 tysięcy możecie zdobyć, nie wydając czegoś innego. 36 tysięcy plus ten milestone, jak będziecie po 12 wojen robić w trzech wojnach, 86 tysięcy. I jak będziecie robić tym trybem plus tego eventu z Blitza 50 tysięcy, to 86 tysięcy macie, to już wam da miesięczny item zarobiony. 14 wojen, jak będziecie grać 14 walk na wojnę razy 3, no to wam wychodzi 92 tysiące z tego. I to są na razie liczby bez wydawania power core'ów. Dlaczego ja tutaj takie dałem jeszcze wyliczenia power core'ów? No zaraz o tym powiem, bo jeszcze nam się tego 26 stycznia nałoży kolejny event, jakby odcięty od tamtych. I tutaj jest ostatni milestone 75 tysięcy. Ja będę celował w to 65 tysięcy 50 shardów Browna. Chcę to mieć, żeby go podbić. U mnie jest na 4 gwiazdki, chcę go na 5 gwiazdek, więc chcę to po prostu wbić. I tak, co tu mamy? Zużyj energię i Alliance kredyty po 4 w 7 dni. Jak do tego się trzeba przygotować? Pierwsza taka zajawka tutaj, żeby 25 stycznia zrobić donate'a w gildii, ale nie odbierać tych paczek, co są. Czyli robicie po prostu donate'a i nie odbieracie paczek, tylko czekacie do 26 stycznia do godziny 22 i nie wchodźcie za nic do Alliance Donation. Bo jak wejdziecie do Alliance Donation, to ten sposób wam przypadnie. Bo jak wejdziecie tam, no to wam odbierze te skrzynki automatycznie. A jak nie wejdziecie, to dopiero jak wejdziecie, to te skrzynki wam odbierze. Czyli poczekacie, aż event się zacznie i dostaniecie jakby free z poprzedniego dnia tyle, ile wasz sojusz wbił tych paczek za te paczki, jakby wyrównanie. Czyli bardzo możliwe, że 400, bo tak się zwykle robi normalnie, płacąc goldem. 400, jeszcze się event nie zacznie, to nikt nie będzie power core'ami, podejrzewam, tak jak jest u nas, wrzucał, więc tym sposobem 400 Alliance kredytów załadujecie. Drugi taki tip, jak z tego wycisnąć jak najwięcej. A więc Daily Donate 26 stycznia nie robicie rano, tylko czekacie, aż się event zacznie i dopiero po 22 robicie tego donate'a. Wtedy wam to doda dość, że za dniówkę punkty, to jeszcze wam daily questa zaliczy i dopiero wtedy jeszcze dostaniecie, bo wcześniej nie możecie wchodzić w to Alliance Donation, tym bardziej, więc jedno się z drugim jakby wiąże, że nie możecie wchodzić, więc dostaniecie dość, że Z tego bonus 400, tu dostaniecie 250 i jeszcze raz i dostaniecie któryś z tych, zależy czym płacicie, czy goldem, czy powercore'ami 50 czy 100, to dostaniecie jeszcze któryś z tych tutaj bonusów, więc sporo punktów jest tym trikiem do zrobienia. Ja już to stosowałem nieraz, więc to działa, także no, trzeba się zaznajomić i <laughs> się trzymać tych reguł, więc można takim sposobem troszkę więcej punktów wbić. No i dalej mamy tak, tu mamy już przyjęte te normalne donaty, te daily donaty, te questy, które mamy zrobione, jakby 250 punktów to daje codziennie, więc ten jeden, co mówiłem właśnie jakim sposobem go złapać, to jeszcze nam zostanie 7 dni tym samym sposobem, więc będzie w sumie 8 takich nagród i mamy z tego właśnie 2000 punktów. Następnie mamy dniówka z paczki, czyli te wszystkie paczki, 5 paczek mamy. No u nas Alians będzie robił na pewno po 5 paczek, więc 7 dni razy 500, 5 paczek dziennie, wyliczenie 3,5 tysiąca. Dniówki donata, zależy ile płacisz. Jak dajesz donata 10 kg golda, no to dostajesz 10 kredytów, 50 power core'ów to dostajesz 60, 100 power core'ów 90. Ja będę jechał w to. No i tak jak mówię, że jeszcze tego wcześniejszego dnia jakby się złapiecie między 22 a 23, to jeszcze będziecie mogli jeden taki dodatkowy wyciągnąć, dlatego jest razy 8. No i co? I tu mamy teraz sumę, policzone to wszystko, jakby to dla tych trzech opcji, czyli jak będziecie donaty robić w takie, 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 czyli tyle wychodzi. I tak to się później ma punktowo, bo razy 4 się one liczą w tym evencie. No i jak macie tu już te punkty, no to sobie teraz przejdziemy do zużywania energii. No i tak mamy. Już od teraz, jak będziecie trzymać energię na mailach, no to 600 energii przynajmniej dostaniecie. Może 700, jak się wam uda. No ale raczej 600, no bo zależy kiedy odbierzecie z web store'a. Raczej 600, założyłem 600. 7 dni podczas eventu będziecie też dostawać te maile, więc można to wykorzystać i używać tej energii. Dniówka z energii za 7 dni, czyli tyle dostajecie free energii z tym odbieraniem po 80 energii w 3 godzinach. To tyle możecie zrobić plus regeneracja energii codziennie. Także to jest cała suma. 200 power core'ów na dzień energii przy wydawaniu dostajecie dodatkowe 3360 energii. No i tu jest suma tego wszystkiego. Wychodzi tyle energii, w 7 dni możecie zrobić. Plus jeszcze możecie trochę przechować energii z dnia poprzedniego, jeśli macie taką możliwość. Ja zachęcam do czegoś takiego dzień przed rozpoczęciem eventu właśnie, żeby tu robić, bo tutaj nie mamy nigdzie zużywania w tym evencie energii, więc dopiero w tym evencie. Czyli na przykład energię z 25, 6 stycznia cały dzień sobie chomikujecie do startu eventu i wtedy zużywacie. I to da wam dodatkowe punkty. Ale przejdźmy już jeszcze do liczenia tego, jak to jeszcze będzie wyglądało. No i mamy tak. Mamy sumę tych wszystkich, a więc w zależności, które donacje robicie, no to policzyłem sumę z tymi punktami tutaj, bo ta suma no to jest razy 4 i tyle tam daje punktów. Więc jest to dodane do tego, potem to dodane do tego i to dodane do tego i macie trzy tutaj różne wyniki. W zależności na którą opcję się będziecie godzić tutaj. No i jak ja wyszło mi przy tym zużywaniu 100 power core'ów plus 200 power core'ów za energię, to 300 power core'ów jakby dniówka trzeba dać. Wyszło mi przy tym w tej opcji 59 904 punkty. Do shardów Browna 65 tysięcy brakuje mi tyle, czyli muszę jeszcze wydać tyle energii, żeby to zrobić. A to mi wychodzi w zaokrągleniu 11 odświeżeń camp energii dodatkowych. Czyli tam kilka dni trzeba sobie podświeżać energię po 100, jeszcze power core'ów dodatkowo, żeby 11 odświeżeń. Nie jednego dnia, bo tam później są ceny za 200 power core'ów, więc to się nie opłaci. Ale na przykład 4 odświeżenia jednego dnia, 4 drugiego, 3 trzeciego dodatkowe, oprócz tych 200. No i takim sposobem uzyskamy 65 tysięcy i shardy Browna. Teraz jak już wiemy, ile tu będzie wydawane tych power core'ów, wiem, że 300 dziennie plus te 11 odświeżeń, to na podstawie tego możemy sobie przejść do tego eventu, gdzie będą zużywane power core'y jeszcze. I jak mamy tutaj na początku liczyliśmy, że mamy 50 tysięcy tych Symbiote Samples plus jeszcze z wojny, to teraz sobie doliczymy jeszcze power core'y. Ja tutaj założyłem 400 power core'ów dziennie, ponieważ 100 będę wydawał na donaty, 200 będę wydawał na power core'y, energię i zapewne jeszcze będę chciał kupić jakieś, no na pewno gdzieś tam będę kupował ISO energię, bo jeszcze będzie trwał Coordinated Assault, to sobie coś tam dokupię, więc tak założyłem w przybliżeniu mniej więcej.
I tutaj mamy jeszcze 1100 za te odświeżenia. 1100 za odświeżenia. No i to nam daje w sumie sumę taką, że mamy 67 500 za te wszystkie power core'y, które tutaj wrzuciłem w te jakby koszty. No i jak to sobie dodamy do tego, co było tutaj, w zależności od ilu wojen, no to nam wychodzą takie wyniki: 147 500, 153 500, 159 500. Czyli tutaj spokojnie sobie odblokujemy agenta Venoma, wydając tyle power core'ów. A ile to power core'ów znowu tutaj będzie wydane, żeby ten event zrobić, no to by było tak: 4 razy 400 razy 7 dni plus 600 plus, no policzmy tu może 700 plus 1100. 4600 power core'ów by trzeba było wydać mniej więcej, żeby to wbić. Może troszkę mniej, no ale gdzieś tak trzeba gdzieś celować tyle. No i to tak by wyglądało, że zrobimy Browna 65 tysięcy tutaj w tym evencie, 50 shardów. Zrobimy odblok Venoma, miesięczny event. No i to wszystko tutaj z tego eventu. Tak by to mniej więcej się prezentowało. A jeszcze oprócz tego, jak już mamy wszystko, no to jeszcze taki bonus. Jak to w miesięcznym evencie wszystko wygląda. Mamy tak, Symbiote Sabotage, takie ilości do zdobycia tych Justice medali. Mamy Quick Rumble aktualny. Ja już troszkę odebrałem. Tu będzie jeszcze 35 800 u mnie. Mamy dniówki zlogowania. Jeszcze zostało 11 dni, więc 4300 dziennie i jeden piątek został za tydzień, więc będzie tyle. Mamy Woman Out of Time i zostało jeszcze 20 tysięcy i Bulletproof ten items miesięczny. Następnie mamy Unlimited Quick Rumble, też będą. I pozostały Coordinated Assault, który też troszkę odebraliśmy już w sojuszu, ale mi zostało tyle, powiedzmy. No i jak widzimy, suma dała tego wszystkiego 386 tysięcy w tym miesiącu. Ja mam w tym momencie free to play 393 tysiące. Suma tego i tego daje 780 tysięcy.
To jest z milestone'ami 20 z Coordinated Assault, a jakbyśmy sobie to znowu odjęli te milestony, bo może nie robicie tych 20 milestone'ów 20 tych obu, no to by trzeba było odjąć 12 800. 767 tysięcy w tym miesiącu jest free to play do zdobycia, także nawet bez tych Coordinated spokojnie ten event miesięczny zrobicie. No i cóż, tyle wyliczeń, było ciężko, a tyle wyliczeń na dziś i mam nadzieję, że sobie poradzicie z tymi eventami jakoś <laughs> i że to wam coś nakreśliło, schemat postępowania. Powodzenia wam życzę i dobrego weekendu. Trzymajcie się, cześć.
Na imię mi Legion, masek zakładam. Na imię ci Legion, ciemność zapada. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, póki diabeł nie uśnie. Na imię mi Legion, gocie spłodzony. Na imię ci Legion, nienasycony. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, dla szczęścia truchle.